Skręcając na lewo od dziewiątej stacji Via Dolorosa i przechodząc przez duży plac, wchodzimy przez niskie drzwi do dwóch kaplic ortodoksyjnych. Wyjście z nich prowadzi na plac przed Bazyliką Grobu Pańskiego. Po hebrajsku Kenesijat HaKever, po arabsku Kanisitat al-Kiyama, po łacinie Sanctum Sepulchrum, po grecku Naos tes Anastaseos, a po ormiańsku Surp Harutium. Jakiej nazwy byśmy nie użyli, wszystkie one oznaczają święte zmartwychwstanie. To najważniejsza świątynia dla chrześcijan na całym świecie. Co roku przyjeżdża tu tysiące pielgrzymów i turystów z różnych zakątków świata. W czwartym wieku naszej ery po raz pierwszy wybudował tu bazylikę cesarz Konstantyn. Była ona wówczas trzykrotnie większa od współczesnej, a zniszczyli ją w roku sześćset czternastym Persowie. Po zdobyciu Jerozolimy w tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym roku rycerze krzyżowi rozpoczęli na ruinach budowę nowej bazyliki, która pomimo licznych pożarów, trzęsień ziemi, grabieży i remontów na przestrzeni wieków przetrwała do dziś. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku bazylika wraz z całym Starym Miastem Jerozolimy figuruje na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Bazylika Grobu Pańskiego nie należy wyłącznie do jednego wyznania chrześcijańskiego, lecz pozostaje w zarządzie kilku wyznań, które na zmianę sprawują funkcje liturgiczne. Są to grecko-prawosławny Patriarchat Jerozolimy, Zakon Braci Mniejszych Franciszkanów z ramienia Kościoła Łacińskiego oraz Apostolski Kościół Ormiański. Podczas największych świąt chrześcijańskich bazylika jest udostępniana syryjskiemu Kościołowi Ortodoksyjnemu oraz etiopskiemu Kościołowi Ortodoksyjnemu. Koptyjski Kościół Ortodoksyjny, który posiada tu swoją kaplicę, może odprawiać swoją liturgię tylko w wybrane dni. Ten sposób postępowania i współżycia między wyznaniami został ustanowiony według zasady status quo w dziewiętnastym wieku za czasów Imperium Osmańskiego. Status quo mówi, że z powodu licznych sporów i nieporozumień między wyznaniami na przestrzeni wieków, które na zmianę uzurpowały sobie prawo do własności bazyliki, ustanowiono niezmienny stan rzeczy w zakresie prawa własności miejsc świętych i ich użytkowania przez wszystkie wyznania chrześcijańskie. W zapisie status quo wyznaczony jest również sposób otwierania i zamykania drzwi do świątyni. Prawo posiadania kluczy do bazyliki od kilku pokoleń spoczywa na dwóch rodzinach muzułmańskich. Są to rodziny Judeh i Nusaybeh. Codziennie rano o wyznaczonej godzinie klucznik przychodzi do drzwi świątyni i puka w nie. W jednym ze skrzydeł otwiera się małe okienko. Z tego okienka zachrystianie zsuwają drabinę, po której klucznik wspina się do górnego skobla, aby go otworzyć. Wieczorem ta czynność przebiega w odwrotnej kolejności. Niestety miałam bardzo mało czasu na dokładne zwiedzenie bazyliki. Jeśli będziecie udawali się w to miejsce, to przeznaczcie na to więcej niż trzydzieści minut, gdyż piękno tego miejsca i różnorodność stylów architektonicznych oraz ogrom historii jest wręcz nie do wyobrażenia i nie do przecenienia. Należy też uzbroić się w cierpliwość, wyrozumiałość i respekt, bo jest to miejsce święte dla wielu pielgrzymów z kilku wyznań i każdy celebruje na swój sposób pobyt w tym wspaniałym miejscu.
W Bazylice Grobu Pańskiego zobaczycie mnóstwo kaplic w różnych stylach architektonicznych. Ta na przykład wyróżnia się tym, że jest to jedyne miejsce, w którym jest bardzo, ale to bardzo gorąco. Podejrzewam, że muszą przepływać tutaj pod ziemią gorące rzeki. Teraz udałam się na zwiedzanie wszystkich bocznych kaplic. Dopiero teraz, kiedy przyjrzymy się dokładnie poszczególnym miejscom, jesteśmy w stanie stwierdzić, jak bardzo stara jest ta budowla. Fragmenty zniszczonych fresków, stare obrazy, kamienna posadzka, po których przeszło w przeciągu ostatnich dziesięciu wieków miliony, miliony ludzi. Musimy pamiętać o tym, że obcujemy z tysiącletnią historią. W niektórych kaplicach wyznaczone są specjalne miejsca, które pielgrzymi dotykają, całują. Myślę, że związane są z tymi miejscami jakieś historie. Najbardziej w takich miejscach zachwyca mnie kunszt rzemieślniczy. Jak bardzo utalentowani musieli być ci ludzie, którzy wykonywali te piękne dziś dzieła kultury i sztuki. Teraz schodzimy schodami w dół. Golgota była w przeszłości czymś w rodzaju kamieniołomu. Na przestrzeni wieków, kiedy wielokrotnie przebudowywano i odbudowywano bazylikę, została zniszczona. Dlatego dzisiaj bazylika położona jest jakby na kilku kondygnacjach.
Z tej wspaniałej kaplicy schody prowadzą jeszcze niżej, w dół. Kiedy podniesiemy głowę w-, do góry, zobaczymy prawdziwe skały Golgoty. To miejsce, ten kamieniołom, który, który stał tutaj dwa tysiące lat temu. Czasem brakuje mi słów na to, żeby opisać to, co widziałam i przeżyłam w tym miejscu. Nawet dzisiaj jeszcze mam dreszcze na wspomnienie tego niesamowitego miejsca. A tutaj miejsce dość niezwykłe. Kiedy zmartwychwstał Pan Jezus, pękła ziemia w tym miejscu, pękła skała. Legenda mówi, że pod tą, pod tym miejscem znajdują się kości zmarłych ludzi, między innymi biblijnego Adama. I kiedy ponownie Pan Jezus przyjdzie na ziemię, wszyscy zmarli zmartwychwstaną i przejdą razem z Nim przez złotą bramę w murach Jeruzalem. A tutaj znajduje się miejsce, w którym złożono ciało Pana Jezusa po zdjęciu z krzyża. W tym miejscu obmyto Jego ciało. Kamienna płyta, którą dotykają wierni, nie jest oryginalną płytą. Położono ją mniej więcej tysiąc lat temu. A teraz bardzo powoli wchodzimy na prawdziwą Golgotę. Tam powyżej było miejsce, w którym stał krzyż Pana Jezusa. Czy zwróciliście uwagę na wspaniałe zdobienia sufitów?
Jak mogliście zauważyć, ogromna ilość ludzi przybywa do tego miejsca. Mnie nawet nie udało się podejść do tego srebrnego ołtarza stojącego na miejscu krzyża. Wielu ludzi chce dotknąć miejsce, w którym stał krzyż. Wielu z nich wierzy, że dzięki temu uzyskają jakieś szczególne błogosławieństwo. Mówi się, że wiara czyni cuda. Z wielkim żalem i ja opuszczam to miejsce. Razem z moją wycieczką udaję się na zasłużony obiad oraz na dalsze zwiedzanie. W następnym filmie zapraszam Was do odwiedzenia Kościoła Odkupiciela w Jerozolimie. Jest to jedyny luterański kościół w Jerozolimie. Do zobaczenia.